Skupmy się teraz na płatnych działaniach na Facebooku, na kampaniach reklamowych. Pierwsza rzecz, jeżeli taką akcję robimy, a w tej chwili warto, to trzeba wiedzieć po co. Czy raczej chodzi o to, żeby z Facebooka kierować ludzi do naszego fanpage'a, po to, żeby zwiększyć liczbę fanów, lub promować wpisy, po to, żeby miały większy zasięg lub zaangażowanie, czy jednak o to, żeby przekierować Facebooka na zewnętrzną stronę internetową i w tej chwili to polecam, żeby większość budżetu skierować na akcje, które kierują z Facebooka na zewnątrz. Dlatego, że jeżeli wybierzemy tę opcję, to po pierwsze mimo wszystko zyskamy trochę fanów, bo osoby, które widzą taką reklamę, dodatkowo będą widziały automatyczny przycisk, który Facebook dodaje, polub stronę. Więc kierujemy na zewnątrz, ale fanów i tak nam przybędzie. Po drugie, taka akcja, która kieruje na zewnątrz, może nam dać efekty poza Facebookiem, takie efekty bardziej biznesowe, takie bardziej mierzalne. I tu znowu trzeba się zastanowić, jakich dokładnie efektów byśmy oczekiwali. Czy to będzie sprzedaż, czy to będzie pozyskiwanie zapytań ofertowych, czy to będą rejestracje na przykład na spotkania albo adresy e-mail, czy będą vouchery lub inne mierzalne, policzalne efekty. I jeżeli to już ustaliliśmy, no to kolejna sprawa to jest kod konwersji, piksel konwersji. To jest taki kod, który mierzy efekty. I dzięki temu, że pobierzemy najpierw, potem wstawimy ten kod na naszą stronę internetową, to Facebook będzie potrafił powiedzieć nam nie tylko, ile osób kliknęło i przeszło do naszej strony www, ale też co ci ludzie tam dokładnie zrobili. I co więcej, którzy użytkownicy byli bardziej zainteresowani zakupem, a którzy po prostu klikali w reklamę. A różnice są ogromne pomiędzy grupami docelowymi, więc to trzeba koniecznie wiedzieć. I później możemy skupić budżet tylko na tych, którzy się opłacają, a nie na tych, którzy wchodzą na stronę i stwierdzają, że jednak nie, to ich nie interesuje. Także te akcje facebookowe płatne, one są całkowicie policzalne, mierzalne i widzimy obie strony. Widzimy, ile wydajemy, widzimy, ile zarabiamy. Także możemy na bieżąco dostosowywać budżet do wyników.